Cześć, dzisiaj, cześć. Ostatnio było o aplikacji Kontakty, to dzisiaj będzie o aplikacji Telefon. A więc trzy kropek i ustawienia. Mamy w Galaxy A I dołączoną funkcję połączenia tekstowe, a w niej szybkie odpowiedzi, jak i tłumaczenie na żywo. Działa to ponoć dobrze, ale nie najlepiej. Następnie każdy z Was powinien mieć blokuj numer. Kiedy macie jakiś numer, który Was denerwuje, możecie go łatwo zablokować go tutaj po prostu wpisując i dodawając OK. Jeżeli chcecie zablokować spam i rozmówców, którzy Wam właśnie robią ten spam, możecie wymagać od telefonu, aby sprawdzał i Was o tym informował. Albo nawet całkowicie blokował numer, aby dali Wam święty spokój. Mamy także fajną funkcję tło połączenia, co naprawdę jest bardzo ładne, no bo fajnie, fajnie to wygląda, kiedy coś do Was dzwoni. Możecie to oczywiście ustawić też pod daną osobę. Informacje o osobie dzwoniącej, możecie wybrać wszystko tak jak chcecie, małe lub duże i inne funkcje. Mamy dzwonek i al-, i alerty połączeń, odbieranie i kończenie połączeń. Tutaj mamy wszystko z klawiszami, przyciskami. Mamy także opcję dla odważnych, czyli odczytuj głośno nazwy rozmówców. Jak to włączyć, pokażę w innym shorcie, bo tutaj nie starczy czasu. Wiadomości szybkiego odrzucania. To jest bardziej w wiadomościach też się przydaje. Wyświetlanie połączeń podczas używania aplikacji. Możemy zobaczyć, czy będzie pełne okno, małe okno lub mikro okno. Znaczy mini. Ja używam tego i naprawdę ono jest bardzo dobre, no bo mam po prostu numer albo nazwę rozmówcy i nic więcej nie potrzebuję. Nie potrzebuję żadnej jego ikonki, ani tam profilowego. Po prostu odrzuć, połącz, numer, tyle wystarczy, więc to naprawdę jest najlepsza opcja według mnie. Mamy także połączenia głosowe. Jak to włączyć i w ogóle pod jakim to jest. Czyli jak weźmiemy dziewiątkę, klikniemy połącz, to będą nasze połączenia głosowe. Znaczy poczta głosowa, przepraszam. Mamy usługi dodatkowe, ale to już jest dla chętnych. No właśnie, widzicie, co się dzieje. I to w sumie byłoby tyle.